Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Ten odcinek chciałabym w całości poświęcić stresowi i temu, jak bardzo wpływa on na nasze życie. Chcąc nie chcąc, słuchajcie, i tak jesteśmy na niego dosyć mocno narażeni, a teraz jeszcze dochodzą mi te zawody, więc to jest dodatkowy stresor. Także coś o tym wiem i coś mogę Wam na ten temat powiedzieć. I szczerze mówiąc, każdy z Was jest tak naprawdę w jakimś większym czy mniejszym stopniu narażony na wszelkiego, wszelkiego rodzaju czynniki stresogenne. Tak jak na przykład ja, no teraz powinnam sobie siąść i do Was mówić na spokojnie, a oczywiście biegnę, no bo, no bo dlaczego by nie, ja nie umiem siedzieć na tyłku. I tak, o ile ten stres jest jakiś taki mały i on jest dla Was taki mobilizujący, to stres jest w porządku. Natomiast jeżeli jesteście typem napierdalacza, tak jak ja, no to tutaj się zabawa troszkę komplikuje, ponieważ jak byłam młodsza, to wszystko mi uchodziło na sucho. Redukcja była w porządku, masa tak samo, objawy stresu nie odbijały się gdzieś tam na moim organizmie, natomiast z czasem, słuchajcie, wy tego <laughs> już nie oszukacie i w tym momencie musicie zacząć dbać o siebie troszkę bardziej. Ja zaczęłam się mocno właśnie wczytywać w takie różne mm, rodzaje tego stresu, jak on działa na nasz organizm i w trakcie, jak ta moja wiedza była coraz większa, słuchajcie, już przestałam sobie bagatelizować, że a, jakoś to będzie, nie? O, czekajcie, bo się drzewo zawaliło. No trochę się drzewo zawaliło, słuchajcie. Ale na szczęście nie myślcie sobie, że ja nie przejdę. Ja już tędy szłam i wiem, że ścieżka jest wydeptana. Idziemy. O, mogę do Was gadać dalej. Jeżeli chodzi o jakby skutki stresu przewlekłe, to ja Wam zaraz poopowiadam, jak już wrócę do domu z treningu na spokojnie. Natomiast powiem Wam, czym się wyróżnia typ napierdalacza, bo to jest bardzo ważne. I powiem Wam, że większość z Was pewnie będzie mogła parę tych cech jakby do siebie gdzieś tam przyznać, że kurczę, ja chyba też. E, słuchajcie, jest osoba, która nie siedzi w miejscu, ciągle się gdzieś tam rusza. E, osoba, która musi coś robić, lubi to. E, i w momencie, jak czegoś nie robi, e, to czuje się źle. Mm, czuje się taka, wiecie, rozkojarzona. Odkurzacz. E, dobra, i właśnie, widzicie, rozkojarzona. Mm, I na przykład jak czegoś nie może robić, to wręcz dla niej to jest kara. Czyli na przykład ja teraz w ogóle mam zakaz robienia cardio, bo za dużo chodzę w ciągu dnia gdzieś tam się poruszam. I od trenera mam powiedziane, że nie wolno mi robić w ogóle cardio, mimo że redukcja właśnie idzie troszkę opornie. No i w związku z tym, zamiast robić cardio, które by w tym sytuacji by mi nie pomogło, to mam totalny zakaz właśnie robienia tego, żebym wyluzowała totalnie. I dla mnie to jest na przykład kara. Dlaczego ja nie mogę robić cardio, skoro wszyscy robią cardio? No, więc to jest taki typ. To są osoby, które wolą, jak coś się dzieje, lubią rozmawiać i na przykład dla mnie kiedyś cisza była dużym problemem. Czyli w momencie, jak siadałam w domu i byłam sama, to czułam się mega źle. Wolałam, jak ktoś był w pobliżu, bo po prostu no zostać samemu z własnymi myślami, no słuchajcie, jest czasami ciężko, nie? No właśnie. Także już teraz po latach terapii mam to ogarnięte. E, mogę zostać ze sobą sama. Natomiast wiecie, no jest to kwestia do przepracowania z Wami. Słuchajcie, uciekam na trening i resztę Wam nagram później. To ja już jestem po treningu, tylko się trochę ściorałam, więc się przebiorę. Jak się człowiek przebierze, to od razu jest lepiej, nie? E, Okej, więc y, wstępnie Wam określiłam, o czym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o stresie. E, I tak, każdy z nas jest na niego narażony, to wiemy. Są różnego rodzaju stresory, są takie zewnętrzne, które gdzieś tam dodatkowo nasze życie spinają, typu, nie wiem, spóźnił się tramwaj albo taksówka nie przyjeżdża. Są też takie wewnętrzne, które my sobie nakładamy. I teraz musimy sobie uświadomić to, że większość takich stresorów to tak naprawdę mamy w swojej głowie, bo lubimy sobie wyobrażać, co się wydarzy. I bardzo często jest tak, że te wszystkie nasze obawy, które są w głowie, one się kompletnie nie wydarzają. Więc jakby myślenie o nich tak, wiecie, tak na zapas jest bez sensu, bo, bo one się po prostu nie toczą później, gdzieś te sprawy się nie dzieją, zawsze to się jakoś układa. Natomiast my mamy taką tendencję do takiego, wiecie, negatywnego, czarnego myślenia, prorokowania, że co tam się nie wydarzy i w ogóle. Więc ciężko jest zmienić myślenie na takie, które właśnie spróbuje odpuścić to wszystko, że jakoś to będzie, wszystko się ułoży, zrobicie ze swojej strony tylko tyle, ile możecie, a dacie siebie oczywiście sto procent, ale są pewne rzeczy, na które wpływu nie ma i po prostu nimi nie warto się przejmować. Ale my no niestety mamy w większości tak zakorzenione, że się tym przejmujemy, stąd też się pojawiają wszelkiego rodzaju właśnie później zaburzenia i Mm, ja też taka byłam, więc rozumiem, ale powiem Wam, że no, mam pracę z ludźmi i większość osób, które do mnie przychodzi, no słuchajcie, to są, wiecie, no wszyscy jesteśmy e, osobami, które dążą do czegoś gdzieś tam wyżej, każdy chce mieć dobrą pracę, dobrą rodzinę, dobrze zarabiać. E, I problem się zaczyna w momencie takim, że wiecie, no jesteśmy wszyscy pozytywni, nie umiemy mówić o problemach. Jak ktoś się zapyta, co u mnie, zawsze powiem, że świetnie, nawet jak świetnie nie jest. I każdy z Was tak robi, także na sto procent możecie sobie w duchu przyznać, że nawet jak coś jest nie tak, to i tak tego nie powiecie, bo, bo po prostu nie lubimy o tym rozmawiać, zawsze lepiej rozmawiać na pozytywne tematy, na negatywne też tak ciężko trochę się czasami przyznać, że coś tam nie idzie. I później połowa z ludzi kończy na jakichś lekach i to wcale nie jest tak, że kurczę, mała to jest nisza, ale bardzo dużo osób bierze środki jakieś uspokajające, antydepresanty. Ja myślałam, że to jest rzadkie, ale od kiedy właśnie pracuję z ludźmi, to po prostu widzę, co się dzieje i jestem przerażona, że bardzo mało osób znam, które nie biorą nic, bo po prostu ludzie sobie nie radzą z emocjami i chodzą na terapię, biorą leki i dalej mimo wszystko nie jest lepiej. Jest po prostu albo tak samo, albo jest gorzej, albo są takie, wiecie, sinusoidy, że raz jest dobrze, raz jest źle, są doły i jest masakra. I po prostu zobaczcie, w jakim stopniu jakby każdy z nas, nawet jeżeli Wam się wydaje, że ta osoba jest kompletnie pozytywna, nic się nie dzieje, może się coś tam wydarzać. Więc stres jest bardzo, bardzo istotnym czynnikiem. Do mnie osobiście, jeżeli chodzi o jakieś takie powikłania typu, że nie wiem, będę miała większą podatność na depresję albo coś, bo jestem zestresowana, to do mnie to nie przemawiało. Zawsze byłam młoda, przechodziło mi to jakoś gdzieś tam bokiem, myślałam, a jakoś to będzie, nie? Mm, ale problem się pojawił wtedy, jak ja już zaczęłam się wczytywać bardziej w te takie problemy i się okazało, że oprócz takich objawów psychologicznych, z którymi ja sobie umiem poradzić, można je przykryć, można ukryć, można udawać, że jest wszystko ok, dochodzą objawy somatyczne, czyli takie z ciała, które fizycznie namacalnie są. I właśnie taki typ napierdalacza, o którym Wam wcześniej mówiłam, ma niestety do siebie to, moi drodzy, że można mieć większą podatność na SIBO, na problemy jelitowe, problemy trawienne i to już nie jest śmieszne i to do mnie, na, naprawdę do mnie to mocno przemawia, bo co jak co, ale ja bym nie chciała później kombinować, co ja mogę zjeść, żeby mi nie wywalało brzucha, bo nie wiem, jestem wzdęta jak balon, nie mogę zjeść połowy produktów, bo na przykład moje jelita już sobie z tym nie radzą, a to jest też między innymi skutek trybu życia i tego wiecznego takiego niedbalstwa e, i takiego napierdzielania właśnie cały czas więcej, więcej, szybciej i tak dalej. Mm. Druga rzecz, która też do mnie przemówiła, to jest to, że wiadomo, no ja Was szanuję na przykład jak pracuję, mam szacunek do tego, jakim jesteśmy, jesteście ludźmi, mam pełno zrozumienia dla Waszych problemów, gdzieś tam na treningach ktoś ma gorszy dzień, okej, spoko, możemy zrobić coś innego, nie zawsze to są jakieś moje chore ambicje, natomiast do własnego ciała szacunku nie miałam kompletnie i zasuwałam ponad własne siły I to się zaczęło właśnie odbijać na jakichś takich objawach, gdzie właśnie no co jak co, ale no swoje ciało trzeba szanować, bo mamy jedno, no przynajmniej w tym życiu, w przyszłym nie wiadomo jakie tam się dostanie. I ja zauważyłam takie, wiecie, pierwsze objawy stresu w momencie tego, że ja żyję w ciągłym biegu, wiadomo, od treningu do treningu, pomiędzy treningami jeszcze nagrywam dla Was tutaj filmiki na, na YouTube'a, na Instagrama, na TikToka, na coś tam. Jest to oczywiście moje hobby, jest to bardzo przyjemne, lubię to robić, ale nie zmienia to faktu, że ciągle robię coś, więc nawet jak mam powiedzmy kilka godzin dziennie wolnych, gdzie mogłabym poleżeć, to ja nie leżę, bo ja nagrywam, kombinuję, a może zrobię to, a może zrobię tamto, tu jeszcze zakupy, tu coś tam i tak naprawdę ja nie siedzę. E, I zauważyłam właśnie, pff, widzicie, no łapię wątek, łapię, także się staram, e, to w momencie takim, kiedy mm, kładłam się, na przykład miałam pół godziny, dobra, no to pół godziny drzemki, e, miałam problem w ogóle, żeby zasnąć przez te pół godziny, mimo takiego zmęczenia, bo miałam cały czas gonitwę myśli, nie mogłam się tak wyciszyć jakby. E, I w momencie, jak mi się to już udawało wyciszyć, starałam się po prostu nie myśleć o niczym, tak wychillować po prostu nic, e, to moje ciało, jak zaczęło się rozluźniać, to wchodziło w takie drżenie, po prostu całe ciało mi się tak telepało, dosłownie całe. E, I w tym momencie stwierdziłam, że chyba przegięłam i że po prostu to jest, wiecie, jak się zasuwa, to tego się nie czuje, ale jak się człowiek zatrzyma i to całe ciało właśnie tak drży, to znaczy, że ono już naprawdę jest w pracy ponad własne siły. I w tym momencie zrozumiałam, że no muszę zacząć jakby myśleć trochę inaczej, no i pewnych rzeczy nie przeskoczę i trzeba zacząć właśnie się szanować i spróbować zrobić to, co dla mnie będzie prywatnie wyzwaniem, czyli odpoczywać. No. I także przejdziemy teraz do tego odpoczynku, zaproszę Was na kawę. Więc spotykamy się przy kawce, możecie sobie śmiało zrobić, bo jeszcze chwilę do Was pogadam. E, jako że miałam luzować, no to luzuję, piję kawę. Mm, słuchajcie, e, są różne metody radzenia sobie właśnie z jakimiś tam czynnikami stresującymi. Można na przykład no, iść w ruch, ale akurat u mnie ruch nie jest lekarstwem na mój ruch, bo tego jest i tak za dużo, więc u mnie lekarstwem będzie bezruch z kolei, bo na przykład jak ktoś jest leniwy i się stresuje, to i nic nie robi poza jakby tym czymś tam w życiu, no to jak najbardziej wtedy można iść na jakiś trening i się wyżyć. Natomiast w moim przypadku to wyżycie się nic nie pomoże, bo już i tak jestem na takich maksymalnie wysokich obrotach. Mm. Także mm, trzeba po prostu sobie pomyśleć, jakim typem Wy jesteście i w tę stronę pójść. E, można iść na terapię oczywiście, przepracować sobie wszystkie swoje demony i to też już zrobiłam, więc jakby powiedzmy, że z mojej strony takiej myślowej zrobiłam wszystko, co mogłam. Jestem w miarę poukładanym człowiekiem, tak momentami wiadomo, każdy ma jakieś odpały i natręctwa, no ale powiedzmy, że w miarę jest okej.
No i jeszcze można właśnie iść w ten bezruch, czyli to, co akurat jest najtrudniejsze dla większości osób, bo serio dużo osób ma problem, żeby nie myśleć i trwać w ciszy. I tutaj mi właśnie przyszła medytacja, dużo jeżeli chodzi o jakieś takie właśnie sposoby wychillowania mi pomogła. No jest oczywiście temat rzeka i ja też nie będę Wam nie wiadomo czego mówiła na ten temat, bo są ludzie, którzy się tym profesjonalnie zajmują, ja to sobie robię tylko tak hobbystycznie. Natomiast są różne rodzaje medytacji, mogą być medytacje w ruchu i mogą być takie medytacje po prostu takie, że się siedzi i się trwa. Te w ruchu u mnie nie działają, bo ja pędzę gdzieś, więc to nie jest takie przyjemne chodzenie, gdzie ja postrzegam sobie całą naturę, chociaż oczywiście staram się to robić, ale no raczej gdzieś lecę i jeszcze muszę sobie tam inne rzeczy po drodze poukładać, więc to po prostu tak nie działa. I jest właśnie ta medytacja taka w spokoju, w jednym miejscu, znajdujecie sobie po prostu jakieś przyjemne takie miejsce. Może to być kanapa, balkon, nie wiem, można też próbować oczywiście w chaosie, czyli w jakimś tam miejscach takich bardziej publicznych jak parki albo coś w ten deseń, jeżeli tylko chcecie. I są medytacje, macie różne rodzaje, bo można po prostu być w ciszy, a można na przykład sobie puścić jakąś mantrę, taką, są, jest tego pełno na YouTubie, naprawdę, jakiś Ramadasun albo coś takiego, a możecie sobie na przykład włączyć medytacje prowadzone i mieć jakieś tam swoje ulubione gdzieś tam pozgrywane i do takich rzeczy właśnie kombinować, także no ja Wam nie będę mówiła, <laughs> jak to się robi, bo naprawdę to nie jest takie, wiecie, no trudne. Wystarczy tak naprawdę, moi drodzy, myśleć tak naprawdę o niczym. Dużo tego tak naprawdę tu było. Dobra, no mniejsza. E, I chodzi tylko tak naprawdę... No i słyszycie, co ja do Was gadam. No, bo mówię, no jak ja mam mówić o czymś, na czym się tak nie znam, to się stresuję, szczerze mówiąc, a wiem, że prosiliście, żebym Wam coś opowiedziała o tym moim medytowaniu, także no mnie to stresuje, zrozumcie to proszę. E, najważniejsze jest y, myślenie o niczym, czyli wyciszenie tej gonitwy myśli, to jest trudne. Odrzucenie przeszłości, odrzucenie przyszłości i myślenie, myślenie tylko o chwili obecnej, a w momencie, jak sobie już siądziecie, to próbujemy wtedy, w takich momentach, mm, wyluzować całe swoje ciało, czyli jak znajdujecie sobie miejsce, w którym chcecie sobie usiąść, pozycję, która Wam pasuje, można nawet leżeć, tak szczerze mówiąc. E, leżenie w moim przypadku też nie działa, bo zasnę, e, ale dla niektórych leżenie jest super, mm, ja wolę siedzieć.
To możecie właśnie sobie znaleźć tę pozycję. Myślicie po kolei o konkretnych częściach ciała, czyli taka relaksacja troszkę powiedzmy fizjoterapeutyczna, bo to jest prostsze, że każdą część ciała spróbujcie takie mikronapięcia znaleźć we własnym ciele i je puścić. Nawet później myślicie o każdym konkretnym mięśniu w twarzy, o powiekach, o ustach, żeby to wszystko było wyluzowane, takie niepospinane. I jak Wam się to uda zrobić, to spróbujcie po prostu słuchać. Słuchać tej ciszy, która jest wokół Was, tak żeby nie wpadła Wam nawet jedna myśl do głowy. A co jest najtrudniejsze, spróbujcie wyłączyć wewnętrznego lektora, takiego, który Wam opisuje to, co się teraz dzieje, czyli na przykład, nie wiem, pies zaszczekał albo coś takiego, żebyście nawet nie, nie pomyśleli w swojej głowie, muszę nie myśleć o niczym, nie? To, to jest najtrudniejsza rzecz. Jak Wam się to uda i potrwacie sobie w takim bezruchu, to jest naprawdę bardzo przyjemne. Ciało się wybudza jak z takiego głębokiego snu. E, ile czasu ja Wam nie powiem. Możecie w tym siedzieć dziesięć minut, piętnaście, pół godziny, ile Wam potrzeba tak naprawdę. E, jak są prowadzone, no to wiecie, ile to będzie trwało. Jak robicie sobie sami, no to możecie sobie jakąś melodyjkę na końcówkę budzika ustawić, żeby powoli się z tego wy-, wyciągnąć. A możecie sobie jakiś budzik, ale takie niebrutalne, bo wiecie, te budziki poranne to, to, to nie będzie to to. No. I po prostu próbować, no. Ewentualnie można się wspomagać kamieniami, ja, ja lubię kamienie. Nawet jeżeli według Was to nie działa, to pamiętajcie, placebo też działa, więc spokojnie można jak najbardziej. No i pora dnia też tak napra- naprawdę będzie, no wszystko jedno. Może być rano, może być wieczorem, może być w ciągu dnia. W takim momencie, żebyście mogli się wyluzować, nie stresować. Up to you. Tu widzicie moją kolekcję kamieni. Same pięknoty, róża pustyni. W ogóle zobaczcie, jaka jest piękna. No, tu labradoryt to jest na przykład. Nie wiem, czy znacie, przepiękny kamień. Tu też moje wszystkie pięknotki. No i świece, szałwia, drzewko Palo Santo do palenia. To wszystko możecie sobie wykorzystywać w medytacji.
Dzięki jeszcze raz, że byliście ze mną. Wiem, że może tematyka taka troszkę nietypowa, ale mam nadzieję, że dzięki temu będziecie lepiej jakby zarządzać stresem w swoim życiu. Może wprowadzicie troszkę medytacji właśnie do swojej codzienności, wyluzujecie, wychillujecie. Prosiliście, to macie, także wiem, że może tematyka taka trochę nie jak do tej pory, ale wszystko dla Was, co poprosicie, to oczywiście chętnie z Wami pogadam. Ja uciekam na dalszą część mojego dnia, lecę robić treningi, dzisiaj mam masaż, więc będzie przyjemnie. Będę testowała nową masażystkę, także zobaczymy, co to będzie. Oczywiście dam Wam znać, jeśli będzie godna polecenia. Zapraszam na mój kanał, jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, mi to zawsze się robi miło, jak ktoś coś tam kliknie. No, także miłego dnia, pa pa!